To przebywa pod osłoną najwyższego i w cieniu wszechmocnego spoczywa. Mówi do pana: ucieczko moja i twierdzo, mój Boże, któremu ufam. Bo on sam cię wyzwoli z sideł myśliwego i od zgubnego słowa. Okryje cię swymi piórami i schronisz się pod jego skrzydła. Jego wierność to puklesz i tarcza. W nocy nie ulękniesz się strachu, ani za dnia strzały, co leci, ani zarazy, co nadchodzi w mroku. Ni moru, co niszczy w południe, choć tysiąc padnie u twego boku, a dziesięć tysięcy po twojej prawicy. Ciebie to nie spotka Ty ujrzysz na własne oczy Będziesz widział odpłatę daną grzesznikom Albowiem Pan jest Twoją ucieczką Za obrońcę wziąłeś sobie najwyższego Niedola nie przystąpi do Ciebie A plaga się nie przybliży do Twego namiotu Bo swoim aniołom nakazał w Twej sprawie Aby Cię strzegli na wszystkich twych drogach. Na rękach będą Cię nosili, abyś nie uraził swej stopy o kamień. Będziesz stąpał po wężach i żmijach, alba i smoka, będziesz mógł podeptać. Ja go wybawię, bo przylgnął do mnie osłonie. Z nim w utrapieniu, wyzwolę go i sławą obdarzę.